Nadzieję, że nie zostanę totalnie z- zmiażdżony.
Okay, let's go.
Ja może na prawo, na, tak, na prawo pójdę. Tu nikt nie idzie. Dobra, miejmy nadzieję. O, dołączył. Wrócił do gry. To pierwsza nadzieja. Druga nadzieja, że nie będzie dwóch typa. Trzecia nadzieja, że mnie totalnie nie zmiażdżą na tym C. Chyba że nikogo tu nie będzie. Aha, oni w trójkę siedzą na B. Rozumiem. O shit.
Wait a minute.
Dobra, tutaj możemy walczyć teraz. Spadasz. Dobra. Ej! Ja coś... Ja gotuję, ale ja gotuję! Klipuj to, klipuj to. Klipuj to. Proszę cię, klipuj.